Witam serdecznie. Jeżeli ktoś ogląda mój kanał YouTube, dzisiaj sprawdzę kiełbasa śląska firmy Morliny. Firmy Morliny. Włączamy miernik. Sprawdzimy normę europejską najpierw. Tu mam y, łososia. Ło, łosososia. Z nor-, norweski łosoś. Zobaczymy później, niech się rozmrozi. Kalibracja zrobiona. Wbijamy pomiar. sto trzy. No świetna informacja. Panie Robercie, podaj pan tam, kurde, kawałek ręcznika, bo jak to mówią.
Nie, bo teraz w wodzie jest papier toaletowy.
A, teraz w chodzie jest papier toaletowy, mówią. Teraz norma GOST. Wbijamy otóż w tą samą kiełbasę. Robimy pomiar, proszę Państwa, zobaczymy, na czym, na czym będzie to robione. tysiąc sto czterdzieści siedem, proszę Państwa. Jezus Maria, przy dzisiejszych, nie wiem czy widać, kurde, coś za ciemno. O tyle, kurna, lecą mi mierniki z ręki. tysiąc sto czterdzieści siedem. Proszę Państwa, przy dzisiejszych czasach koronawirusa nawet ta niewielka ilość tej, y, tak zwanej chemii w tej kiełbasie pozwoli nam ją spożyć. Później sprawdzimy, y, tegoż oto łososia, ależ kurczę, belek, kartofelek się narobiło. Kurna.
A weź dalej, następną wbij, bo to gdzieś...
Zobaczymy y, cebulę, taką z Polski mam cebulę jeszcze. Banan, o jest cebula. Proszę Państwa, no, wbij, wbijmy w, otóż w tą cebulę ten miernik otóż zakupiony firmy Soex i robimy pomiar. Czekamy, pomiar w trakcie. Cebula czterdzieści dziewięć, Jezus Maria, jak to dobrze cebulę jeść. Dziękuję bardzo za uwagę i do usłyszenia następnym razem. Hej.
A weź w tą ostatnią przykładowo.
A, jeszcze sprawdźmy yy, czosnek, tak? Gdzie tu jest czosnek? Czy w ogóle jest? O, jest czosnek. Czosnek też mamy z Polski. Yy, wbijmy. O, i, a przepraszam, nie zrobiłem kalibracji. Teraz będzie kalibracja, wytrę tak zwanie ten czujnik. Wbijamy w czosneczek. Robimy pomiareczek.
I idziemy. Oj, w normie się mieści, nam nie pokazuje, ile tam cyferek, ale jest wszystko git. Nara.